Witam Państwa. Znajdujemy się na południu Kujaw, w gminie Izbica Kujawska, powiat włocławski. Mamy dzisiaj warsztaty kukurydziane, gdzie prezentujemy odmiany z oferty PROCAM. Mamy tutaj zasianych siedemnaście odmian w szerokim przekroju F A O od dwieście do dwieście osiemdziesiąt, zarówno odmiany ziarnowe, jak i kiszonkarskie. Jesteśmy na polu, gdzie mamy glebę mozaikowatą od klasy czwartej do szóstej. Jeśli chodzi o agrotechnikę, to były tutaj zastosowana technologia PROCAM, zarówno do ochrony, jak i nawożenia plantacji. Stosowaliśmy tutaj też preparaty biologiczne, takie jak AzotoPower czy OstriniaStop. Jeśli chodzi o nawożenie, były tutaj stosowane nawozy firmy F C A. I w dniu dzisiejszym planujemy także pokaz zbioru i ważenie plonu, tak żeby sprawdzić, jak w tych warunkach poradziły sobie odmiany z oferty PROCAM. Wśród prezentowanych odmian znajdują się takie hity sprzedażowe jak S M Kurant, odmiana wybitna kiszonkarska, czy też rekordzistka województwa kujawsko-pomorskiego w plonie ziarna C S Tonifi. Prezentujemy dzisiaj także kilka nowości, które w przyszłym sezonie znajdą pewnie duże grono odbiorców.
Mimo trudnego sezonu, szczególnie początkowej wiosny, odmiany tutaj wyglądają w tej chwili bardzo dobrze. Właśnie zbieramy poletka. Na pewno na uwagę zasługują nasze topowe odmiany, takie jak S Y Brenton, typowa odmiana z grupy wczesnej, odmiana Tonifi, Impulse, a także odmiana Perspective. Na pewno na szczególną uwagę zasługują również nowości, które w tym, w tym sezonie wprowadzamy do oferty. Mam tu na myśli odmianę Wesley, odmiana ziarnowa z grupy wczesnej, najnowszej genetyki hodowli Limagrain, a także późniejsza odmiana z grupy średnio późnej, odmiana w typie dentowym, odmiana Citadel. Zbiory poletek dobiegły końca. To, co uzyskaliśmy, jeżeli chodzi o wyniki, najciekawsze e, odmiana Brenton, jeżeli chodzi o grupę wczesną, była to najsuchsza odmiana, odmiana zbierana na poletkach z, z wynikiem dwudziestu pięciu i siedem procent wilgotności przy plonie czternastu ton z hektara. Również Wesley w tej grupie kapitalnie, kapitalny wynik piętnaście i osiem tony z hektara. Jeżeli chodzi o grupę średnio wczesną, tutaj fajny wynik uzyskała odmiana Tonifi, a także Murphy. Średnio około czternastu i trzech ton z hektara. Natomiast jeżeli chodzi o grupę średnio późną, która tutaj wiodła prym, jeżeli chodzi o plonowanie, tutaj kapitalny wynik odmiana Hardware z plonem piętnaście i osiem tony z hektara, natomiast Citadel wygrał, jeżeli chodzi o, o plon.
W tej lokalizacji szesnaście i pół tony z hektara przy wilgotności trzydziestu trzech procent. Podsumowując całe poletka, zebraliśmy kukurydzę ze średnim plonem czternastu ton dwustu kilogramów. Średnia wilgotność w tej lokalizacji to dwadzieścia dziewięć procent. Co uważam, że w tym sezonie jest to kapitalnym wynikiem, który pokazuje bardzo wysoką przewagę w trudnych warunkach również naszych odmian, które oferujemy jako PROCAM Polska. Dziękujemy Państwu za spotkanie i do zobaczenia już w przyszłym sezonie.